Zadanie trzecie, matura dwa tysiące osiemnaście, maj, poziom podstawowy. Dane są liczby A oraz B. Wtedy iloraz A przez B jest równy. No to nic, trzeba to po prostu napisać. Czyli mamy trzy i sześć dziesiątych razy dziesięć do minus dwunastej przez dwa i cztery dziesiąte do, przez, y, razy y, minus dziesięć do minus dwudziestej. Czyli na pewno widać, że to można pięknie skrócić. dwa przecinek cztery pięknie się skraca z trzydziestką szóstką przez jeden przecinek dwa i tutaj będziemy mieć dwójkę, tu natomiast będziemy mieć trójkę. Czyli już mamy trzy drugie na pewno. I teraz pytanie, jak z tymi tutaj? Z racji tego, że mamy mnożenie, to moglibyśmy to już rozbić na dwa ułamki i zrobić takie coś. A, to jest do minus dwudziestej i dziesięć do minus dwunastej. A z własności potęg my wiemy, że jeżeli jest dzielenie i podstawa jest taka sama, to wykładniki się odejmuje, czyli będziemy mieć razy dziesięć do minus dwunastej odjąć minus dwadzieścia. No dobra, trzeba to napisać, bo to nawet powiedzieć jest trudno. Tak to będzie wyglądać. No to te trzy drugie dzielnie przepisuję. Mam trzy drugie razy i mamy minus dwanaście plus dwadzieścia, czyli wychodzi na to, że to jest dziesięć do ósmej i to jest odpowiedź C.